Frekwencja jest bardzo dobra. Do tej pory przebadano dziewięćdziesiąt sześć osób, jeszcze nadal badamy. I to jest bardzo potrzebne, bo część osób dowiaduje się, że ma cukrzycę. Skierujemy do lekarza rodzinnego, który potem kieruje na krzywą cukrową, żeby potwierdzić to wszystko. A potem już kieruje, kierowany jest do lekarza diabetologa na dalsze badania. I ludzie nie wiedzą, że mają cukrzycę, a, a, a mają po prostu. Dowiadują się przy takich badaniach. Co roku takie badania organizujemy.